Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus i tak jak widzicie na ekranie, dzisiaj porozmawiamy sobie o skrzyni Pryzmatu dwa. E, ja zapraszam was serdecznie na stronę C S G O Skins, gdzie możecie sobie otworzyć skrzynkę za darmowe, w sensie tam pół dolara, macie reflink w opisie, polecam. E, oraz jest sklep, którego też, e, którego też mega polecam. E, I jeszcze na SkinsMonkey, e, gdzie możecie wymienić swoje skiny. No i z reflinku lub w opisie lub po prostu z kodem Kebus macie różne fajne bonusy oraz trzydzieści pięć procent plus y, do pierwszego depozytu. My dzisiaj przechodzimy sobie do skrzyni Pryzmatu dwa, e, bo uważam ją za ciekawą skrzynię, zwłaszcza teraz. E, Odpalimy sobie C S G O Drop e, Pool Cases, em, żeby wam wszystko ładnie zobrazować. Ja już generalnie robiłem chyba o tym film, ale to jest film e, stryk-, stricte inwestycyjny E, i zaraz powiem, pod jakim podłożem. Ja również będę w to inwestował, ale zaraz powiem, e, co i jak. E, Generalnie jeżeli chodzi o skrzynię Pryzmatu dwa, to jest to inwestycja, <laughs> które pewnie, które pewnie najbardziej lubicie, e, czy inwestycja typu long term, m, ewentualnie mid term, ale bardziej bym tutaj naciskał na long term. Już mówię dlaczego. E, No tak jak wiemy, generalnie Prisma dwa wyleciała z puli dropów i jest teraz w rare cases, czyli po prostu, e, jak, tak jak widzicie, e, jeden procent jest na wydropienie skrzynki z puli rare case'ów, czyli po prostu z tych rzadkich skrzynek. E, więc po prostu jest to bardzo mało. E, co za tym idzie, skrzynia gdzieś tam jest rzadsza i jej supply raczej nie będzie się zwiększał, tylko powoli będzie malał. Co za tym idzie, że na przestrzeni lat rzeczywiście ta skrzynia może być dobrą inwestycją. E, mimo wzrostu cenowy, który tutaj się zadział, no bo nie oszukujmy się, jednak ona wyleciała z po prostu z puli dropów, tych, e, tych zwykłych, e, z prime dropów. E, no to jakby ta cena też nie jest jakaś kosmiczna i wydaje mi się, że jest to inwestycja dostępna dla każdego, zwłaszcza na ten moment. E, no i po prostu za na przykład rok, dwa lata myślę, że ta skrzynia może być warta nawet złotówkę. E, wiem, że jest to bardzo odważne stwierdzenie, ale mówię, może być, nie musi być z naciskiem na może, e, bo dużo osób pewnie by się pytało o konkretną cenę, nie jestem w stanie tego przewidzieć. E, mówię tutaj może. może. Mm, Plan mój jest taki, tak samo jak z klaczem, którego też planuję kupić, e, no ale troszkę długo się za to zabieram, e, żeby go gdzieś tą, e, Prizmę dwójkę za trzydzieści cztery, może trzydzieści trzy, trzydzieści dwa grosze, coś takiego mniej więcej, e, za tyle ją sobie kupić, bo za te trzydzieści trzy grosze ona nawet schodzi. E, także taki jest mniej więcej plan. Co do Clutch Case'a, no to mój plan znacie, e, ale tutaj chciałem się podzielić właśnie tym Pryzmatem dwa, bo mimo że to jest coś oczywistego, to nie widzę, żeby każdy o tym gadał, więc po prostu chcę wam to uświadomić, że mimo czegoś, co dla nas jest oczywiste. E, jakby hype'u na to aż takiego nie ma póki co, e, więc po prostu chcę was uświadomić, może nakierować, że gdzieś tam w przyszłości to może być serio dobra inwestycja. E, jako long term, nie wiem, przytrzymajcie to sobie do magazynu z furią czy coś e, i wydaje mi się, że serio to może oddać. E, zresztą sam w to, pole- sam w to polecę. E, I co? To by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania właśnie odnośnie tego, to, to piszcie w komentarzu. I dzisiaj live'ik około dwudziestej, także zapraszam. Trzymajcie się i cześć.